Żarty z kobiet pokazują, że Wilczyński jest zwykłą, szowinistyczną świnią.
Producenci powiedzieli, że chcą wziąć się za gatunek filmowy, jakim jest komedia romantyczna. A ja mówię, słuchajcie, zróbcie coś, żeby ta widownia mogła w tym kinie naprawdę się głośno roześmiać parę razy.
Nawet jak robimy komedię romantyczną, no to nie jest lekko, bo ja jestem psychopata i wariat i chcę, żeby było to genialne i żeby było dużo emocji i tego.
Scenariusz to był dopiero początek do bardzo ciężkiej pracy,
Miał 180 stron.
do omawiania, czytania tego scenariusza. Mówienie, że to musi być dużo lepsze. I jeszcze raz musi być dużo lepsze. I jeszcze raz, i jeszcze raz. I jeszcze to musi być dużo lepsze.
Jest to bardzo dobrze zrobiona komedia.
Główną siłą tego filmu jest to, że on działa na emocje.
Jest po prostu uroczy. I łzy radości, i łzy wzruszenia.
Nie jest może wrednym wyciskaczem łez, ale trzeba mieć przygotowaną dużą chustkę do nosa. On po prostu bardzo wzrusza.
To nie jest tak, że Planeta Singli potrzebuje walentynek. Ja myślę, że to walentynki potrzebują bardziej Planety Singli.
On mówi o tym, że nie musimy się zmieniać dla innych. Że po prostu musimy znaleźć taką osobę, która nas zaakceptuje i nas pokocha takimi, jakimi jesteśmy. I za to tak bardzo lubię ten film.
I po walentynkach myślę, i jak będą święta i Bożego Narodzenia, i na Wielkanoc. Jest to film dobry na każde święta, na każdą porę roku, bo jest film o miłości i o prawdziwych ludziach. I tam nie ma postaci takich, nie wiem, skrojonych z dykty.
Ja po prostu tym postaciom wierzę, że nie są jednowymiarowe i mają w sobie i tą ciemną stronę, i tą jasną stronę.
Zupełnie jak w Gwiezdnych Wojnach, prawda?
Bo wszyscy pewnie tutaj smalą, że to wspaniałe, wybitne dzieło i tak dalej, a ja będę z państwem szczery. Mój pysk telewizyjny nie za bardzo odpowiadał producentom, ale reżyser cały czas mówił to Westa Karolaku.
Talizman szczęścia jest Karolak dla mnie.
No i Karolaku w końcu zagrał.
He's my lucky charm.
Dlatego, że uwielbia tego reżysera i ceni go za jego talent i energię. Jestem ojcem jego pierwszych polskich przekleństw.
Myśmy z Mitją Okornem zrobili
Listy do M, część pierwszą,
który też ludzie mówili, że działa na emocje. No myślę, że Planeta Singli działa jeszcze mocniej.
Rzadko zdarza się taki filmowy fajerwerk. A jeżeli się zakocham?
Cześć, jestem Mitja Okorn.
Agnieszka Więdłocha.
Weronika Książkiewicz.
Tomasz Karolak.
Maciej Stuhr, zapraszam Was na Planetę Singli. W życiu walczyć trzeba nie o to, czego chcesz, tylko o to, czego potrzebujesz.